O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz. Tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska <laughs> gdzieś. W mej dłoni czuję dreszcz, moje <laughs> oczy błyszczą. Czekajcie. Też ja łagodnie <laughs> uśmiechnięta. Jezu, nie umiem śpiewać, sorry. A nie, bo teraz Moki pewnie to nagra i pewnie będzie Poważny Strok, część trzecia. I będzie, kurde, mu pis. <laughs> Będzie. I będzie. Aaaa! <laughs> Podoba. Kawaii. Skinek. U, W, O, W, T, V, T. I so lonely.